Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj chlebak. Jest to chlebak firmy Brabantia w kolorze białym. Hmm, powiem tak, pokazywaliśmy już ten chlebak około dwóch lat temu. Robiliśmy pierwsze nasze wideopokazy. Hmm, wtedy ten chlebak troszeczkę się różnił od obecnej wersji, dlatego zdecydowaliśmy się nakręcić wideopokaz jeszcze raz z tym samym produktem, bo symbol i oczywiście ogólny wygląd chlebaka się nie zmienił, zmieniły się szczegóły, ale dostaliśmy już informację od klientów, że coś się tam nie zgadza, dlatego pokazujemy, jak to wygląda od nowa. Dlatego serdecznie zapraszam do obejrzenia nowych recenzji, zwłaszcza na chlebaki w kolorze czarnym, kremowym oraz białym. Tak wygląda nowe pudełko tego chlebaka po aktualizacji. Tutaj mamy symbol. To jest siedemnaście trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. Pod tym kodem można znaleźć ten chlebak u nas na stronie. Tak wygląda to pudełko. Tu białe pod spodem. Na górze mamy rysunek chlebaka. Tak się go teraz otwiera. Kiedyś wyjmowało się chlebak z boku, teraz otwiera się go od przodu. Już pokazujemy, na czym polegają te wszystkie różnice. Zamkniemy tylko kartonik, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. Folię też możemy zdjąć. Te taśmy, które widać tutaj na dole, są to taśmy zabezpieczające, które zdejmę na chwilę, po to, by klapa nie latała nam w transporcie. Zrobimy więcej miejsca. Tak wygląda nowa wersja chlebaka. Generalnie nie różni się od starej z wyglądu prawie w ogóle. Jedyną główną różnicą jest to, że na tej listwie wewnętrznej tutaj, na tym rancie, nie ma trzech punktów, które były na starym chlebaku z gumeczkami, które miały pod sobą magnesy. I wtedy ta klapa mocniej trzymała się tego ranta na dole i trzeba było trochę siły, żeby podnieść. Teraz niestety już tego nie ma. Prawdopodobnie jest to potanienie produkcji, bo jest to ta sama listwa, tylko brakuje tych trzech gumek. Dlatego zapraszam też do obejrzenia starej recenzji chlebaka. Wtedy można zobaczyć różnicę. Poza tym chlebak niczym się nie różni, nic się nie zmienił. Tak jak widać, tu są, jest mechanizm zamykania. Mechanizm jest zwykły, mechaniczny, ręczny. Tak wygląda ten chlebak od nowa. Teraz tak na dole mamy oczywiście dno wyprofilowane. Są to takie wypukłe krostki, które pozwalają na cyrkulację powietrza w chlebaku. Zamkniemy go teraz. Tak wygląda bok tego chlebaka. Tył. Niestety coś nam gubi tutaj przy tym sztucznym oświetleniu ee, ostrość. No, ale już się udało nam z tym poradzić. Tutaj mamy oczywiście drugi bok. Jest spód tego chlebaka. Jest to coś takiego. Jak widać, te wyprofilowane dno.
I tak jak mówię, generalnie dużej różnicy nie ma, dlatego serdecznie zapraszam do oglądania e, innych naszych wideopokazów, jak i do zakupu nowej wersji chlebaka firmy Brabantia. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam.